Źródła prądu. Film edukacyjny prezentujący sposoby pozyskiwania energii elektrycznej. Głównym bohaterem jest w nim młody mężczyzna w wieku około 40 lat. Szczupła sylwetka, wąska twarz, szpiczasty nos. Krótko przycięte, ciemne włosy starannie zaczesane na lewą stronę. Do tego delikatne wąsy i broda. To naukowiec. Siedzi przy stole w swoim laboratorium pełnym tajemniczych urządzeń, mierników, żarówek i kabli. Jest elegancko ubrany w biały fartuch, czarny sweter i białą koszulę z muchą w grochy. Opowiada o tym, jak powstaje prąd i jakie są źródła jego wytwarzania. Opowieść ilustrują stare ryciny pokazujące pierwsze elektrownie na świecie, a także krótkie migawki ze współczesnych elektrowni. Pokazane zostały zarówno te tradycyjne bloki energetyczne opalane węglem, jak i nowoczesne farmy wiatrowe, elektrownie wodne czy panele słoneczne. Pokazano również przygotowanie biomasy jako bardzo wydajnego źródła energii odnawialnej. Logotyp akcji Bezpieczniki Taurona, biała ikonka uśmiechniętej buzi otoczona szerokim różowym okręgiem, poniżej dłonie naciskająca przycisk. Na ekranie tytuł filmu Źródła prądu, laboratorium.
Czy wiecie, skąd bierze się prąd? Jak to się dzieje, że jest u nas w domach, komputerach, telewizorach? Albo skąd bierze się tutaj,
Na biurku duża żarówka.
w mojej żarówce?
Żarówka świeci.
Prąd elektryczny powstaje w elektrowniach, czyli olbrzymich zakładach, które przetwarzają różne rodzaje energii na energię elektryczną. Pierwsza elektrownia na świecie powstała w 1882 roku w Nowym Jorku. Wybudował ją sam Thomas Edison. Tak, tak, ten sam, którego znacie jako wynalazcę żarówki. Rok później powstały elektrownie w Europie, w Mediolanie i w Petersburgu, a w 1884 roku w Berlinie. Natomiast pierwsze elektrownie na ziemiach polskich powstały na przykład w 1893 roku w Bielsku, 4 lata później w Częstochowie, a w 1900 roku w Radomiu. A czy wiecie, jak powstaje prąd w elektrowniach? W Polsce najczęściej z węgla kamiennego. Spala się go po to, aby uzyskanym ciepłem zamienić wodę w parę wodną. To ona wprawia w ruch wirnik turbiny, który z kolei napędza wirnik generatora, a w nim powstaje prąd. Źródłem ciepła w elektrowniach może być również spalanie węgla brunatnego, ropy, gazu czy rozpad uranu w elektrowniach atomowych. Takie surowce, których zasoby kiedyś się skończą, nazywamy nieodnawialnymi. Jednak coraz większą wagę przywiązujemy do pozyskiwania energii elektrycznej ze źródeł odnawialnych. Są to chociażby wiatr, woda, energia słoneczna czy biomasa.
czyli resztki roślinne. Zobaczcie, w elektrowni wodnej wykorzystuje się płynącą wodę do napędzenia turbiny. Podobnie elektrownia wiatrowa korzysta w tym celu z wiatru. Może widzieliście olbrzymie wiatraki stojące na łąkach? To właśnie wiatr wprawia w ruch ich ogromne śmigła, które napędzają generator, dzięki czemu powstaje prąd. Biomasa to również odnawialne źródło energii elektrycznej. Ale czym ona właściwie jest? To nic innego jak odpady roślinne, na przykład z obróbki drewna lub słoma, które podobnie jak węgiel są spalane, a z ich ciepła powstaje para napędzająca turbinę. Jest jeszcze inny sposób na wytworzenie energii elektrycznej, tym razem bez użycia generatora. Czy słyszeliście o energii słonecznej?
Mężczyzna bierze małą kwadratową płytkę.
Popatrzcie na to urządzenie.
To bateria słoneczna z żarówką.
W nim to właśnie światło wykorzystywane jest do produkcji prądu elektrycznego. To małe urządzenie zaczyna działać dzięki energii światła, ale duże może już zasilić znacznie więcej. Prąd możemy wyprodukować także w domu. Potrzebny jest tylko generator.
Mężczyzna bierze latarkę.
Popatrzcie na tę latarkę. Nie ma w niej żadnej baterii, czyli teoretycznie nie powinna świecić. Ma za to korbkę, a kiedy nią zakręcę,
Żaróweczka w latarce jasno świeci.
widzicie, świeci. Za pomocą moich mięśni przetworzyłem swoją energię na inną, elektryczną. A to wszystko dzięki małemu generatorowi znajdującemu się w środku latarki. Ale sam nie dałbym rady zasilić całego laboratorium. Mam jednak urządzenie, które trochę mi tę sprawę ułatwi.
Przy sąsiednim stoliku stanowisko z rowerem. To rower stacjonarny napędzający prądnicę. Mężczyzna siada na nim i zaczyna pedałować. Trzy żarówki na stoliku obok zapalają się. Logotypy akcji i napis końcowy. Film powstał w ramach programu edukacyjnego Bezpieczniki Taurona. Włącz dla dobra dziecka. Na zlecenie Tauron Dystrybucja SA.